Porażka Europejskiej Wspólnoty Obronnej. Pomimo iż niecierpliwie czekano na utworzenie Europejskiej Wspólnoty Obronnej, potrzebnej również dla powstania wspólnoty politycznej, zaczęły się pojawiać problemy. Idea E W O miała swoich przeciwników. W Niemczech Konrad Adenauer był oskarżany przez swoich socjaldemokratycznych przeciwników o przeciwdziałanie zjednoczeniu Niemiec, choć tego typu działania nie powstrzymały ostatecznie ratyfikacji układu w Bonn na początku wiosny tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Jednak o wiele gorzej sprawa przedstawiała się we Francji. Wielu tamtejszych polityków wyrażało się sceptycznie o pomyśle połączenia europejskiej armii, między innymi dlatego, że niosło to za sobą remilitaryzację Niemiec, której Francuzi wciąż się obawiali. Również francuska generalicja bardzo niepochlebnie wyrażała się na ten temat. U S A i Wielka Brytania wyrażały rosnące zniecierpliwienie faktem, że żaden dotychczasowy premier nie zebrał się na odwagę, aby przedstawić projekt E W O Zgromadzeniu Narodowemu, które musiało dokument zatwierdzić, by ten zaczął obowiązywać. Zrobił to w końcu socjalistyczny premier Pierre Mendès France. W dodatku Stany Zjednoczone i Wielka Brytania poinformowały Francuzów o planie przyjęcia Niemców do NATO w razie porażki projektu E W O. Francuzi stanęli więc pod ścianą. Remilitaryzacja Niemiec była nieunikniona. trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku Zgromadzenie Narodowe przystąpiło do debaty na temat planu E W O. Atmosfera od początku była nerwowa, a rząd wydawał się całkowicie zdezorientowany i niezdecydowany. Przywódca socjalistów Edouard Herriot wygłosił ognistą przemowę krytykującą ideę istnienia europejskiej armii oraz nawołującą do współpracy ze Związkiem Radzieckim, po czym salę obrad wypełniły okrzyki „Precz z Wehrmachtem”. Na co przeciwnicy odpowiadali „Won do Moskwy”. W końcu odbyło się głosowanie, w którym wynikiem trzystu dziewiętnastu do dwustu sześćdziesięciu czterech głosów przy dziewiętnastu głosach wstrzymujących się sprawa Europejskiej Wspólnoty Obronnej upadła. Upadek E W O oznaczać mógł przecież, że również Europejska Wspólnota Polityczna nie dojdzie do skutku.